Myślę, że ze strony producenta tego kalendarza jest to naprawdę bardzo fajnie przemyślane i ktoś, kto kupi taki kalendarz, będzie na pewno zadowolony. Jak na taką cenę to jest naprawdę całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o kolorystykę tych kosmetyków, to jest naprawdę sztos.
Inside like the 4th of July. Whenever you're around, I always seem to smile. And people ask me how. Well, you're the reason why I'm dancing in the mirror.
Cześć kochani, z tej strony Estera, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z serii kalendarzy adwentowych. Dzisiaj będziemy sobie otwierać kalendarz, o który Wy mnie prosiłyście. Jest to kalendarz, który jest dostępny w Polsce na stronie Kosmetyki z Ameryki. Ja go oczywiście zamówiłam na innej stronie tutaj w Anglii. Link zostawiam Wam w opisie. Jest to kalendarz kosmetyczny marki, właśnie nie wiem jak to wymawiać, czy QK, czy QK, wydaje mi się, że raczej QK, ale nie jestem pewna. I kalendarz sam w sobie jest przepiękny. Zobaczcie, jak on się cudownie mieni. Co ciekawe, od razu chcę Wam to powiedzieć, że ten kalendarz jest dostępny w trzech wersjach graficznych, kolorystycznych, graficznych i zawartość każdego z nich jest identyczna. Także uważajcie, jeżeli będziecie chciały sobie kupić kalendarz adwentowy tak w ciemno, no to nie kupujcie kilku właśnie tej marki, ponieważ z tego co widziałam, produkty są dokładnie takie same. Zresztą możecie to sobie zobaczyć w linkach, zostawiam je Wam w opisie. Ja za ten kalendarz zapłaciłam około 14 funtów, a na polskiej stronie on jest dostępny obecnie w momencie, kiedy nagrywam ten filmik, za 79 zł, więc cena jest, myślę, że podobna. Nie mam pojęcia, z jakiego roku jest to kalendarz. Czy jest to kalendarz zeszłoroczny, czy on jest z tego roku, nie mam pojęcia, więc nie mówię, żeby nikogo nie wprowadzić w błąd, ale myślę, że tak naprawdę jest to bez różnicy, ponieważ chodzi tutaj tylko i wyłącznie o zawartość. Ewentualnie, żeby on troszkę postał nam gdzieś na szafce i wiecie, porobił za taką piękną dekorację. W ogóle ten kalendarz moim zdaniem wcale nie wygląda świątecznie, także możecie kupować już teraz, <laughs> nie musicie czekać do świąt. No i zanim przejdę do pokazywania zawartości tego kalendarza, no to tradycyjnie proszę Was o łapkę w górę, jeżeli filmik Wam się podoba, jeżeli chcecie więcej filmików z tej serii, o subskrypcję kanału, jeżeli jeszcze kanału nie subskrybujecie. Mi to bardzo pomaga zwiększać zasięgi, docierać do większej ilości osób, no i co za tym idzie, motywuje do tego, żeby nagrywać takich filmików więcej. Tutaj na dole i w opisie zostawiam Wam namiary na mój Instagram. Tam co tydzień odbywa się nowy konkurs obecnie. Powzięłam sobie takie postanowienie, żeby co tydzień robić dla Was nowy konkurs, więc zapraszam Was serdecznie. Możecie właśnie nie tylko wziąć udział w konkursie, ale też zobaczyć, co się u mnie dzieje na co dzień. Zagłosować czasami na filmik, który pojawi się jako pierwszy na kanale. Także jeżeli jesteście zainteresowane moimi filmikami, no to zapraszam. No i teraz już przechodzimy do otwierania tego kalendarza. On jest naprawdę, zobaczcie, całkiem duży. Zacznijmy oczywiście od numeru 1. Jedyneczka jest tutaj. Okienka nie otwierają się zbyt łatwo, więc będzie niezbędna penseta. I zaczęło się naprawdę bardzo dobrze, bo mamy tutaj paletkę.
W sumie jest to wkład do paletki w bardzo ładnych kolorach. Brązy, złoto, taki ceglasty kolor, no śliczne. Dwójka jest naprawdę bardzo duża. I co, ten kalendarz jest tak ładny, że najchętniej to bym go sobie tutaj też postawiła. Aż szkoda mi go otwierać. O, i zobaczcie, tutaj od razu mamy taką bardzo ładną, różową paletkę, do której będzie można sobie wkładać te cienie, więc podejrzewam, że tych cieni będzie więcej. Mam nadzieję, że tych cieni będzie tyle, żeby zapełnić tą całą paletkę. Numer 3 jest także tutaj u góry. I tutaj mamy kolejną paletkę, ale wiecie co? Kolory są naprawdę prześliczne. Znowu takie neutralne brązy i tym razem z nutką fioletów. Oczywiście od razu ten drugi wkład również włożyłam do paletki. Wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo ekscytujące otwierać tak codziennie okienko po okienku, no i trafiać na kolejne wkłady, uzupełniać je sobie codziennie. Myślę, że ze strony producenta tego kalendarza jest to naprawdę bardzo fajnie przemyślane i ktoś, kto kupi taki kalendarz, będzie na pewno zadowolony. Czwórka to takie troszkę większe okienko. O nie, już zobaczyłam, co tam jest i to nie jest nic fajnego niestety. Duży plus za kolor. Jest różowa, więc jest bardzo ładna. Ostatnio wszystkie temperówki, na które trafiałam w kalendarzach adwentowych, były czarne i wyglądały naprawdę tak, no, kiepsko, smutno. Natomiast ta jest ładna, ten sobie chętnie zostawię. Piątka. Przyznam szczerze, że czekam na te kolejne wkłady, bo chciałabym jak najszybciej zapełnić paletkę i jestem ciekawa, jakie tutaj jeszcze kolory mogą się kryć. I tutaj, no myślałam, że to cienie, ale nie. To są balsamy do ust. Takie koloryzujące. Myślę, że to też bardzo fajna rzecz, ale na razie nie będę jej jeszcze wkładać do tej paletki z cieniami, dlatego że liczę na to, że będzie tutaj w tym kalendarzu więcej cieni. Jesteśmy dopiero przy szóstce, więc jest nadzieja, że uda się skompletować całą paletkę. I rzeczywiście mamy tutaj kolejne cienie i znowu takie fajne, neutralne kolory. Zaraz sobie sprawdzę, czy nie powtarza się to złoto. No tutaj niestety to złoto wygląda bardzo podobnie, więc nie wiem, czy wkładać ten wkład, czy jeszcze nie. Chyba na razie go sobie zostawię. Jeżeli chodzi o kolory, no to jest tutaj czarny, więc czarny jest takim cieniem, który przydaje się w każdej paletce. Ja lubię sobie czarnym tutaj te kąciki przyciemnić, więc często go używam. No ale ze względu na to, że tutaj jest to złoto drugi raz, no to chyba jeszcze odłożę sobie na bok tę paletkę i zobaczymy, co tutaj znajdę dalej. Numer 7. Kolejne cienie. Wow, <laughs> może się okazać, że tych cieni będzie naprawdę tutaj całkiem dużo, bo przy numerku 7 mamy już czwarty wkład, to naprawdę dużo. I znowu bardzo ładne, neutralne kolory, takie jak lubię, beże i fiolety. Ten wkład od razu wędruje do paletki. Sprawdziłam sobie, jak wyglądają te kolory i teraz spróbuję je rozetrzeć na ręce. Zobaczcie, one rozcierają się naprawdę całkiem dobrze. Zobaczcie, one się całkiem dobrze cieniują. Jak na taką cenę to jest naprawdę całkiem nieźle. Jestem bardzo ciekawa, czy trafi tutaj na jeszcze jakieś wkłady, ale jak na razie te kolory są naprawdę super. Na pewno będę kombinować z jakimś makijażem właśnie tymi cieniami. Ósemkę mamy tutaj na dole i to jest takie długie, szerokie okienko. O, i tutaj widzę dwie rzeczy. Jedna niestety kiepska, jest to pędzel. Na te pędzle ciągle trafiam w tych kalendarzach. Ja te pędzle daję Dawidowi do zabawy po prostu. Ale jest też druga rzecz. No i teraz niestety jedno okienko będzie puste. Być może to numer 13, no nie wiem. No to już naprawdę nie pierwszy raz, że gdzieś w jakimś innym okienku zawieruszył się taki zapychacz. Natomiast tutaj mamy konturówkę i od razu muszę Wam pokazać jej kolor, bo kolor jest naprawdę niezły. I jest to taki kolor, jakiego ja często używam. Zobaczcie sobie, taki ciemny nudziak. No taki odcień na pewno mi się przyda, więc jestem znowu pozytywnie zaskoczona tymi kolorami. Numer 9 i tutaj mamy kształt taki jak właśnie w przypadku tych cieni, więc może będzie tutaj już kolejny wkład. Dobra, nie ma cieni, ale jest bronzer. Chętnie użyję go sobie w jakimś teście tych kosmetyków, ale z tego co widzę, to kolor też jest całkiem niezły. Jest to właśnie taki kolor, jakiego ja używam często na co dzień. Dość delikatny. No może być troszkę zbyt pomarańczowy, ale to oczywiście w teście się okaże. Cieszę się, że trafiłam na bronzer, bo one naprawdę dość rzadko są w tych kalendarzach. Dziesiątka. Tutaj znowu taki sam kształt okienka. I tym razem jest to cień do policzków. O, tu mi się światło odbija i krzywo otworzyłam. Dobra, wyjmę i pokażę go Wam. No on jest taki brzoskwiniowy, bardzo jasny i ma błyszczące drobinki. Może pokażę go jeszcze raz tak bez tego plastikowego opakowania, bo no jest taki mocno rozświetlający, odbija światło na maksa. Numer 11. Staram się rozrywać te okienka wzdłuż linii, ale naprawdę idzie troszkę ciężko. Tutaj mamy lakier do paznokci, ale już widzę, że jego kolor jest po prostu prześliczny. Uwielbiam mieć na stopach takie właśnie nudziakowe róże. Jeżeli chodzi o kolorystykę tych kosmetyków, to jest naprawdę sztos. Jeżeli oglądałyście moje poprzednie filmiki i widziałyście, na jakie kolory trafiałam w innych kalendarzach adwentowych, to na pewno dobrze wiecie, o czym mówię. Otwieram numer 12. Jest to tusz w kolorze czarnym, ale niestety nie jest napisane, co on robi, czy pogrubia, czy wydłuża. No nie ma tutaj takiej informacji, więc będzie trzeba go przetestować, żeby się dowiedzieć. Trzynastka.
I tutaj jest rozświetlacz, ale super, słuchajcie, bardzo podoba mi się zawartość tego kalendarza. Jest bronzer, rozświetlacz, róż. No może się okazać, że tutaj będzie praktycznie wszystko, co potrzebne do makijażu. Oprócz podkładu. Oczywiście muszę wypróbować. No i jest naprawdę, zobaczcie, pięknie błyszczy. No powiem Wam, że ten kalendarz naprawdę pozytywnie mnie zaskoczył. Jest bardzo tani, a kosmetyki są całkiem fajne. Ostatnio było trochę takich wpadek kalendarzowych, więc no nie spodziewałam się cudów, ale jak widać jest super. Co mamy pod 14? Jakiś błyszczyk. I tutaj taki ciemny, elegancki kolor, taki burgundowy wręcz. Myślę, że będzie fajny właśnie na jesień i na zimę. 15 i może tym <laughs> razem to będą cienie, bo już tak na nie czekam. Chciałabym już zapełnić tą całą paletkę. No i tak, w końcu są, ale z tego co widzę kolory jakieś takie podobne, więc porównajmy, czy one nie będą się powtarzać. No nie, kolory są podobne, takie dość neutralne, ale nie ma tutaj powtórek, więc od razu wkładam, żeby skompletować tą moją paletkę. No i mamy komplecik. Zobaczcie, ta paletka ma naprawdę świetne kolory, a te cienie wcale nie są jakieś kiepskie, z tego co sprawdziłam sobie na ręce, więc jest super. Numer 16. I tutaj kolejny błyszczyk, ciemny nudziak i to jest ten sam odcień co ta konturówka, więc jest komplet. 17. I tutaj znowu są kolejne cienie. Zobaczcie, nie dość, że cała paletka jest uzupełniona, no to mamy jeszcze dwa wkłady luzem. I te kolory też są naprawdę niezłe. Numer 18 jest tutaj. I tu jest pomadka. Z tego co widzę w jakimś takim bardzo ciemnym kolorze. Ojej, spójrzcie na ten kolor, to jest po prostu brąz. Ja nie wiem, czy będę <laughs> takiego brązu używać. Nigdy nie używałam takich kolorów, więc może odłożę na jakieś rozdanie. No jeszcze się zastanowię, ale nie jestem przekonana co do tego, czy to będzie odpowiedni kolor dla mnie. Numer 19 i tutaj jest bardzo ładny lakier. Różowy, błyszczący. Tak tutaj się odbija światło lampy, że nie wiem, czy go dokładnie zobaczycie. Doszliśmy już do 20. I tutaj już zaczyna mi się rozpadać trochę ten kalendarz. Kolejne cienie, nie wierzę, ale słuchajcie, to jest fajne, dlatego że cieni uważam nigdy zbyt wiele. I znowu fajne, neutralne kolory. Więc jeżeli nie lubicie jakichś mega szaleństw w makijażu, to ten kalendarz będzie dla Was, myślę, że bardzo dobry. No naprawdę nie spodziewałam się, że będzie tutaj aż tyle cieni. Numerek 21.
Tutaj już widzę, że jest pomadka. Kolor to taki ciemny nudziak i to chyba będzie identyczny kolor jak konturówka i błyszczyk. Tak, to wszystko są na pewno te same odcienie, więc jest komplet. Numer 22. Zapychacz. <laughs> No niestety zapychacz, w sumie dwa zapychacze. Pędzelek malutki i pacynka. I o ile z pędzelka nie cieszę się w ogóle i na pewno dam go Dawidowi do zabawy, to jeżeli chodzi o pacynkę, to podpowiedziałyście mi o czymś, o czym ja totalnie zapomniałam, że przecież takich pacynek używa się do aplikowania pyłków na paznokcie, więc ja na pewno no będę miała teraz zapas tych pacynek z kalendarza, ale na pewno je wykorzystam. I ona, wiecie co, nie jest tak mocno gąbczasta, taka miękka, tylko sprawia wrażenie takiej gumowej i bardzo sprężystej, więc no nie jest taka zła. 23. Tutaj mamy kolejną konturówkę. Myślałam, że ona jest brązowa, ale nie, jest taka fioletowa z tego co widzę. To nie jest do końca ten sam kolor co kolor tej szminki, więc tutaj no niestety nie będzie kompletu, ale takiego fioletu chyba jeszcze nie mam w moich konturówkach, więc pewnie do czegoś mi się przyda. I słuchajcie, nie wiem jak to się stało, ale jakoś tak wkręciłam się w to nagrywanie dzisiejsze, że nawet nie zauważyłam, że to już była przedostatnia rzecz i że tutaj jest już ostatnia. Także szkoda. Naprawdę szkoda. Jakoś tak szybko mi ten czas zleciał dzisiaj. No otwieramy. Znowu cienie. Słuchajcie, cieni tu jest cała masa. I znowu takie neutralne brązy. Kalendarz jest już pusty, więc możemy sobie przejść do podsumowania, tak jak zawsze. Jestem ciekawa, jakie jest Wasze zdanie na temat tego kalendarza. Oczywiście piszcie w komentarzach, czy on się Wam podoba, czy nie. Czy kupiłybyście go. 14 funtów w Anglii, 79 zł w Polsce. Ja myślę, że mogę go Wam z czystym sumieniem polecić. Chociażby ze względu na to, że jest tutaj naprawdę całe mnóstwo cieni. No, trafiło się kilka zapychaczy, ale uważam, że w sumie nie jest źle. Wiecie, co jest najważniejsze? Że tutaj te wszystkie kosmetyki mają naprawdę bardzo ładne kolory, takie, które na pewno Wam się przydadzą. No bo powiedzmy sobie szczerze, większość dziewczyn używa raczej właśnie takich brązów, takich neutrali w makijażu. No tutaj już nawet te zapychacze są różowe, <laughs> więc to jest naprawdę duży plus, słuchajcie, w końcu coś nowego, coś innego. Jak tak patrzę na te kosmetyki, no to myślę, że można z nich stworzyć prawie cały makijaż. Nie ma jedynie żadnej kredki do brwi, kredki do oczu, podkładu, ale podkłady, no to podkładów oni raczej nie dają do tych kalendarzy, także tego się nie ma w ogóle co czepiać. Dzisiaj już bardzo dziękuję Wam za oglądanie. No mi się ten kalendarz podoba, naprawdę, więc mam nadzieję, że Wam się również spodoba. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i żegnam się już z Wami, dzięki, pa! Do zobaczenia na kanale, myślę, że już jutro.